Dzień dobry, dziś moim gościem jest doktor habilitowany Karol Samsel, Wydział Polonistyki, Uniwersytet Warszawski. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzisiaj porozmawiamy o słuchaniu, właściwie o umiejętności słuchania. Myślę, że zacznę od cytatu. Słuchaj, dzieweczko, ona nie słucha. Oczywiście bez kontekstu całego wiersza Mickiewicza. Poprzestańmy na tym. Czy zdarzało panu być w takiej sytuacji, witamy się z kimś, wyciągamy rękę, ten ktoś się przedstawia, już po chwili nie pamiętamy. Dzień dobry, Piotr. Słyszeliśmy, ale nie usłyszeliśmy i za chwilę jest kłopot, no bo nie przyswoiliśmy tej informacji.
Oczywiście, że i to nieraz znajdowałem się w podobnej sytuacji. No, cóż, to oczywiście jest kwestia naszej inteligencji interpersonalnej, ale wydaje mi się, że wówczas uruchamiamy cały teatr sytuacji międzykomunikacyjnej.
Pozorów, teatr pozorów,
Nie, nie. Teatr międzykomunikacyjny, teatr interakcji, aby zrekompensować ową niezręczność, bo to jest oczywiste, że prawda wyjdzie na jaw.
tę niezręczność.
To jest oczywiste, że to imię chyłkiem zapomniane, no, wynurzy się trochę z ciemności jak złodziej. Myślę, że to, czym możemy powetować ten nagły brak zainteresowania dla osoby, z którą dialogujemy, to właśnie ów teatr. Teatr dyskusji, okazanie mu jej zainteresowania, kontakt wzrokowy, specjalny ton głosu. Zarówno pan redaktor, jak i ja dysponujemy głosem radiowym, więc to nas w jakiś sposób utrzymuje przy naszych słuchaczach. Łatwiej o wybaczenie nam takich win, jak zapomnienie imienia chociażby.
Głosem można zagrać bardzo dużo i bardzo wiele zyskać, czasem wiele stracić.
Tak jak mówię, to jest poniekąd kwestia gry, ale z drugiej strony to jest też kwestia tego, że czasami naprawdę nie idzie o to, które imię zapamiętamy, a które zapomnimy, a o sytuację komunikacyjną, o pieczołowite pielęgnowanie kontekstu dialogu. Zapomnieliśmy? Musimy znaleźć teatralny sposób, aby to powetować. Musimy ten dialog zainscenizować. I albo to potrafimy, albo nie. To jest oczywiście kwestia naszej umiejętności, wrażliwości, inteligencji emocjonalnej.
Są tacy, którzy twierdzą, że małomówność jest pewnego rodzaju cnotą. Inni, a może ci sami powiedzą, że umiejętność słuchania to już wręcz pierwszy stopień do świętości. Oczywiście trochę naigrywam się, ale co pan na to? Umiejętność słuchania jest wymagająca?
Chyba najbardziej rzeczywiście słuchanie i słuch, posłuch jest związany ze świętością i wsłuchiwanie się Też jest sprawa mistrzów. Najlepsze wywiady rzeki biorą się ze wsłuchiwania z obydwu stron. Z obydwu stron. To znaczy, jeśli Bolecki dyskutuje z Miłoszem czy z Herlingiem Grudzińskim, to jest naprawdę tak samo istotne, jak Herling wsłuchuje się w tamtego, jak i jak Bolecki się w Herlinga wsłuchuje. Ja mówię tutaj o takich dziełach sztuki, jakim jest już wywiad rzeka z pisarzem.
Ja myślę, że podstawowy błąd dziennikarzy pytających to jest taki, że przychodzi na wywiad, odczytuje pytania z kartki, zupełnie nie wsłuchując się w to, co mówi rozmówca.
I co gorsza, daje niewerbalne gesty utraty zainteresowania po wyrecytowaniu.
Tymczasem często trzeba podążyć za tym, co właśnie powiedział rozmówca i te poboczne wątki czy tory bywają najciekawsze.
Nie zawsze jesteśmy w stanie. To znaczy musimy mieć, panie redaktorze, też drodzy państwo, poczucie, że nasze kompetencje, nasza wrażliwość, sposób ukierunkowania też naszej inteligencji mogą sprawiać, że nie jesteśmy w stanie podążyć. I to jest coś równie ludzkiego, jak błyskotliwa i erudycyjna dyskusja na wyżynach z kimś, kto dorównuje naszej wrażliwości czy elokwencji.
A czy są...
I tu jest istotny ten teatr, o którym wspominałem na samym początku. Umieć grać w tym teatrze to także przyznać się do własnych słabości, również słabości niepodążania. To coś równie naturalnego jak podążanie za rozmówcą. Pogarda, lekceważenie, markowanie dialogu to rzeczy, których dialog nie wybacza. Nie to, czy jesteśmy w stanie, czy nie jesteśmy w stanie podążyć.
A czy są takie wielkie dzieła literatury polskiej czy powszechnej, które wzywają nas do słuchania właśnie, które stanowią taką lekcję? Można by wskazać na takie pozycje?
Oczywiście. <clears throat> To jest specyficzna sytuacja, bo to są dzieła, które nakazują nam pozostawać, jeśli dobrze rozumiem pytanie, w stanie zupełnego posłuchu, niemalże wręcz stuporu, paraliżującej niemoty. Rozumiem, że to są dzieła takie jak Dostojewski chociażby, tak? Czy takie jak Sołżenicyn, czy takie jak Jądro ciemności Konrada, dzieła o złu w sobie, o złu, bo to jest coś najbardziej dotkliwego w ludzkiej kondycji. No ale nawet gdybyśmy nie mogli się tego zła uchwycić, to chodzi o coś, co jest najbardziej dotkliwe w tym, co ludzkie. Jeżeli dzieło jest w stanie, jak to my mówimy czasami dosyć nieelegancko, przytrzymać nas za usta, zakneblować, no to Robi właśnie to, co do niego należy. I to jest de facto dialog. To jest dialog, no ale dialogować w ten sposób, aby kneblować mową, no to jest rzadki przywilej, który jest właściwy tylko najgenialniejszym pisarzom. To nie jest tak, że przychodzi młody i szaleńczy poeta, który chce sobie powojaczkować i mówi sobie, ja teraz wezmę was wszystkich za usta, ja teraz was zaknebluję i zamknę w ciemnym kącie pokoju. To nie tak działa. To nie tak działa. Ja mówię o takim rodzaju wprawiania w stupor, jakie wywołuje genialne dzieło literackie, będące efektem dojrzałości. To już jest kontrowersja. Wielu krytyków twierdzi, że tego rodzaju wrażenie, które wywiera na nas tekst, zmuszanie do milczenia, to już jest czynność niemoralna, że tekst zawsze powinien wzywać do dialogu, że postępuje niemoralnie, uchylając się od tego obowiązku, bądź udzielając sobie przywileju, aby kneblować. No właśnie, no ale Bóg również knebluje. Apofatyczność teologii to jest również poczucie, że oto Bóg milknie i znika poza zasłonami mowy, staje się obszarem wiecznego milczenia. I artysta postępuje poniekąd niczym Bóg. Ten krzew gorejący czasami ciemnieje. Ten krzew przestaje być widomym znakiem obecności, posłannictwa, wykładni losów. I pisarz ma do tego takie samo prawo, bo ma w sobie boską predylekcję. Nie jest niczym Bóg, ale ma w sobie boską predylekcję, więc ma również prawo nie tylko do skłaniania do milczenia, ale i do wtrącania w milczenie.
Pytanie, czy w takiej sytuacji nie charakteryzuje go pycha po prostu. No ale to mówimy o tych największych. Najwięksi muszą.
Mówimy też o ich najtajniejszych tajemnicach, moim zdaniem w perspektywie dzieła literackiego, a więc to, co otrzymujemy jako produkt ostateczny całego procesu. W perspektywie dzieła literackiego nie potrafimy rozeznać, który utwór bluźnierczy, który utwór ciemny, który utwór skandaloburczy powstał z pychy, a który z odruchu grozy, przerażenia, litości. To naprawdę jest jedna z najintymniejszych rzeczy pisarza, co więcej taka, do której ten niechętnie będzie się przyznawał. Nawet w najbardziej ekshibicjonistycznych, intymnych dziennikach może być to nawet nie tyle niedostępne jego świadomości i samoświadomości, co zwyczajnie zafałszowane w takim najprostszym tego słowa znaczeniu, usunięte w cień. Z jakiego powodu mówimy, z pychy czy z powodu pokory.
Panie profesorze, trudno jest uczyć studentów słuchania? Czy taki student umiejący słuchać to, przepraszam, że tak się wyrażę, jeszcze gatunek pospolity, czy już taki zagrożony wyginięciem?
Zawsze są studenci słuchający i zawsze jest jakaś kultura słuchania, kiedy wchodzę do sali, kiedy dyskutujemy o ważnych wątkach, zwłaszcza formacyjnych, bo <clears throat> ostatnie lata spędzam na pracy warsztatowej ze studentami, więc student to jest przedziwna istota, która bardzo szybko daje się urzec, a zarazem niezwykle łatwo daje się również znudzić, manifestuje swoje urzeczenie, jak i znudzenie.
I jakie techniki wtedy się stosuje?
To jest rollercoaster. To jest rzeczywiście. Pytanie o techniki również może być pytaniem zdradzieckim, bo moment, w którym warto technikę zastosować, bardzo szybko się dezaktualizuje.
Czyli nie ma uniwersalnej strategii na przykucie uwagi.
Nie ma w jednej sekundzie jedna technika działa w drugiej. Ciśnienie grupy, ciśnienie indywidualności sprawia, że dany patent się nie sprawdza. Idzie o dzielenie się pasją, dzielenie się czymś, co najcenniejsze, budzenie w nich dociekliwości, czegoś, co nazywam etosem. Etos to może dla młodych ludzi za mocne słowo, cnotą hermeneutycznej podejrzliwości, nieufności wobec tekstu, ale takiej nieufności, która wydaje owoce, a nie jest wyłącznie wykładnią jakiegoś nieproduktywnego sceptycyzmu. Więc zachęcam ich do tej dociekliwości, uczę, pozwalam.
Ale w tym wszystkim jestem pewien, że profesor, choćby najwybitniejszy, kiedy będzie głuchy na swoich słuchaczy tak naprawdę, no straci.
Popadnie w monolog i to też jest moje
Tak. Relacja zostanie zerwana. Więc jak jest z umiejętnością słuchania właśnie ze strony kadry profesorskiej? Nie ma takich przypadków, że właśnie
Na słuchanie trzeba zasłużyć. Na słuchanie trzeba również zasłużyć, wie pan, bo student jest nieśmiały z natury, zwłaszcza student pierwszego roku, student polonistyki, również student humanistyczny. Najpierw trzeba wzbudzić jego zaufanie, ośmielić, zbudować osobistą relację, która jest zarazem relacją o przedmiocie. To znaczy dyskutujemy o literaturze, usiłuję was przekonać, że to strasznie osobista sprawa i że warto zanurzyć się w jej odmęty, bo tam możemy znaleźć, jeżeli nie odpowiedzi, to kolejne pytania na trapiące nas problemy. Uzyskawszy tę porcję zaufania, też łatwo ją stracić. Ile razy ja, straciwszy cierpliwość. Wypowiadałem jedno pochopne słowo, a spotykałem się niemal natychmiast z murem milczenia. To zaufanie, które budowałem na skutek jakiejś twardej próby wychowywania, czy czegoś, co wypowiedziałem pochopnie, runęło w jednym momencie. Więc to jest praca psychologiczna. Słuchanie ma w sobie więcej psychologii niż filozofii. Tu nie chodzi o zrozumienie głębokiej natury słuchania, tu nie chodzi o filozofowanie o słuchaniu. Chodzi o bycie w czynie, bycie w praktyce słuchania. W praktyce słuchania tu nie chodzi o tautologiczne monologowanie. Nie, bynajmniej nie o to.
A ja to słowo praktyka trochę też znowu może wyjmę z kontekstu i zapytam właśnie o praktykę, bo tak mi się wydaje, że umiejętność słuchania łączy się z taką łatwością rozumienia, także czytania ze zrozumieniem. Pewnie jest tak, że ci studenci, bo o nich też mówimy, którzy wyrobili w sobie umiejętność słuchania i słyszenia tych najważniejszych treści, no gdzieś tam są przed peletonem, mają przewagę nad nimi. I tu znów pytanie o techniki słuchania, no ale już wiemy, że nie ma jednej...
To może jest jedna istotna kwestia, to musi być dialog. To znaczy, jeśli student podejmuje pewną myśl i eksplikuje ją, artykułuje ją w sposób nie do końca fortunny albo wieloznaczny, uważam, że podstawą jest dopytać go o doprecyzowanie jego myśli, albo jeżeli mam poczucie, że przynajmniej podejrzewam, co ma na myśli, bądź mógł mieć na myśli, do tego się odwołać. To jest bardzo istotne, żeby nasz rozmówca czuł, że my jego myśl podejmujemy, nie zaś udzieliliśmy mu wyłącznie głosu, bądź co gorsza prawa do głosu wyłącznie, a po wyartykułowaniu myśli przechodzimy do porządku dziennego nad tym, co powiedział, nawet bez słowa komentarza i otwieramy kolejne wątki. To jest bardzo istotne. Mamy prawo realizować swoją myśl podczas wykładu, podczas zajęć, ale jeśli chcemy zbudować zaufanie między nami a wspólnotą studentów, trzeba podejmować ich uwagi, ich myśli, reagować na ich wątpliwości, poddawać się żywiołowi rozmowy, ale też w niegłupi sposób temu żywiołowi rozmowy się poddawać. Nie udawać, że ślepo przytakujemy ich konsternacji.
Rozumieć ich perspektywę, ale też zadawać do niej pytania. Ale na początku musi być akceptacja, potem dopiero dopytywań, czy naprawdę masz to na myśli, czy uważasz, że humanistyka miałaby sens, gdyby to wszystko wyglądało.
Właściwie parafrazować ich wypowiedzi, żeby dać świadectwo temu, że się dobrze zrozumiało, tak?
Parafrazować, tak, parafrazować, a jednocześnie jakby oczyszczać, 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 aż w końcu ich sąd stanie przed nimi samymi z powrotem, oczyszczony, czysty.
Klaryfikować.
I może zobaczą jego absurdy, mocno powiedziane, może nieco słabiej, może tylko niedoskonałości, ale w każdym razie będą gotowi sami do autokorekty w procesie dialogu, więc jakby zaczyna się rozmowa. To działa pobudzająco na resztę studentów.
To jednak cały czas jest w takiej relacji mistrz-uczeń.
Oni, tak, ja myślę, że ta relacja mistrz-uczeń jest mi rzeczywiście bliska, a ten dialog, który jest dla mnie istotny, ma charakter formacyjny, ale zauważmy, panie redaktorze, całkowicie antysokratyczny. Myślę, że metoda sokratyczna, metoda poniżania sofistów, która była tak ściśle obecna w dialogach platońskich, w dzisiejszym nadwrażliwym świecie, ale też w dzisiejszym świecie, który jest tak bardzo intelektualnie wyjałowiony, który nawet na sofistykę nie ma siły, ta metoda sokratyczna by się nie sprawdziła. Raczej potrzebna jest ta otwarta lewinasowska filozofia dialogu, dialog pełen serdeczności, uwidaczniający również momenty słabości rozumowania tego, którego mamy pouczać. No ale bez ironii sokratycznej.
Można powiedzieć, że Sokrates kiepsko wyszedł na swoich praktykach, bo wiemy, jak skończył.
Sokrates jest produktem zaawansowanej kultury oralnej, kultury dialogowania, gdzie już mamy do czynienia ze społeczeństwem, które ironię jest w stanie przyjąć. Ja mam poczucie, że nasze społeczeństwo, chociaż jest społeczeństwem wysoce rozwiniętym kulturowo, od kilku dziesięcioleci funkcjonuje na podpiłowanych fundamentach i zwłaszcza widać to w młodych generacjach, gdzie rewolucja technologiczna doprowadza do niemądrych przewartościowań. Żeby nie uszkodzić tego, co fundamentalne, a co już jest nadkruszone, warto by jednak nie reagować tak agresywną, wysokoartystyczną metodą jak sokratejska, wysokoartystyczną, no wysoko zintelektualizowaną. Sokrates jest produktem kultur rozwiniętych i temu to zostawimy w sytuacji kryzysu kultury, a chyba w czymś takim tkwimy od wieku XX. Warto zastanowić się nad czymś, co w większym stopniu podsyci wspólnotę dialogu, umiejętność dialogowania, nie zaś owe tury. Teraz tura sofistów, następnie tura Sokratesa, który sofistów poniży. Teraz tura Elenctis, Sokrates wyjałowi sofistów z ich błędnych przekonań. Teraz tura Maieutis, Sokrates sprawi, że sofiści w końcu zostaną oświeceni, porodzą ideę. To już dzisiaj tak nie działa i Dzisiejsze wychowanie młodzieży, młodych ludzi nie powinno przypominać Akademii Platońskiej.
Jestem ciekawy, jak młodzi ludzie zareagują na to, co pan powiedział. Mam nadzieję, że będą potrafili słuchać. Ale na koniec chciałbym zapytać o ten wymiar codzienności. I to też się wiąże z rozwojem technologii, komunikaty, no bo przecież słuchanie, mówimy słuchanie, czyli słyszymy, ale tak naprawdę odbieranie komunikatów, odbieranie przekazów, wymiar multisensoryczny to ma. Te komunikaty docierają do nas zewsząd, jest ich bardzo dużo. Jak w tym wszystkim słuchać właściwych komunikatów, sortować, odpowiednio selekcjonować i puszczać mimo uszu to, co jest takim zgiełkiem po prostu.
No i myślę, że żyjemy w epoce desensualizowania się zmysłu słuchu. On staje się zmysłem podobnie zdesensualizowanym jak zmysł dotyku. To znaczy, kiedy dotykamy chociażby nasze dłonie, nie mamy, może mamy poczucie szczególnego towarzyszenia nam konkretnego odczucia, tak? Ale samego dotyku jako doświadczenia nie obserwujemy w naszym życiu codziennym, w pośpiechu życia codziennego i słuch ulega podobnej desensualizacji. Gdybyśmy mieli z naszego doświadczenia wzrokowego wyodrębnić poszczególne komponenty, również mielibyśmy problem. Widzimy zespołami widzenia. Słyszymy. W XX wieku słyszeliśmy bardzo dokładnie. Słuch był takim zmysłem świątecznym, można by powiedzieć, wykorzystywanym wówczas, kiedy jest coś, co należy słyszeć. Słuchaliśmy więc przemów bliskich, słuchaliśmy rozmów rodzinnych, słuchaliśmy wykładów, słuchaliśmy wiadomości w telewizorze, słuchaliśmy tego, co inni mają do powiedzenia o ważnych wydarzeniach, naszych życiowych wydarzeniach bądź wydarzeniach historycznych. Teraz dochodzi do desensualizacji tego zmysłu i jakby jego świąteczność staje się nieaktualna. Coraz częściej, mówiąc najprościej, słuchamy, ale nie słyszymy. Tak jak jesteśmy dotykani, ale nie czujemy się dotknięci. Coraz częściej ten zmysł ulega nie tyle stępieniu, co dołącza do szeregu tych zmysłów codziennych, których sposobu percypowania nie odczuwamy, a widzimy tylko efekty i to nie w pojedynczych detalach, ale w pewnych zespołach.
To <clears throat> tak sobie myślę, że to jest konstatacja, która nie napawa optymizmem z jednej strony, ale z drugiej strony może właśnie skłoni do pewnej refleksji.
Nie. Z jednej strony daje rodzaj takiej pogodnej rezygnacji, prawda? Że Kończy się pewien etap kultury zmysłowej naszej cywilizacji, prawda? Ten odchodzenie słuchu.
No ale niech żywi nie tracą nadziei.
Niech żywi nie tracą nadziei. Usłyszmy się z powrotem.
Bardzo dziękuję. Pan doktor Karol Samsel, Wydział Polonistyki, Uniwersytet Warszawski.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.